Kolejny alchemiczny odcinek. Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj drugi odcinek, kolejny odcinek bym to nazwał. Alchemia z Sadem. Jest z nami też Adaś.
Witam.
I dzisiaj robimy alchemię. Pamiętajcie, że jestem świeży jeży, jak to się mówi, z alchemią. I kurczę, nigdy tego nie robiłem, więc dzisiaj robimy kolejny odcinek z alchemii. Mam nadzieję, że zrobimy progres i na pewno się uda. Słuchajcie, na wstępie zostawcie łapkę i subiczka. Na 1000 subów robimy 24 live'a z nagrodami plus przedłużane. Dobra, lecimy. Pierw lecimy z diamentowymi. Mam nadzieję, że dzisiaj zarobimy coś. Jedziemy na starcie. Dobra, jedziemy, słuchajcie. Jedziemy, jedziemy. Raz nie weszło. Kolejne. Weszło. Weszło, a nie weszło. Na końcu. Nie weszło. Nie weszło. Nie weszło. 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 Nie weszło. Weszło. Nie weszło. Nie weszło. Weszło. Nie weszło. Nie weszło. Dobra. O, no dobra, mamy 2, 4, 6, 8 szlifowanych. Szlifowanych. Chciałem powiedzieć szafirowych. <laughs> Jedziemy dalej. O, weszło. Nie weszło. Weszło. Nie weszło. I wejdzie. Kurde, nie weszło. No jak tak może być, że nie wchodzi? Dobra. Lecimy z kolejnymi. Mamy już, słuchajcie, rzadkie. Inteligencja obrażenia. Nie weszło. Weszło. Dobra, czyli mamy antyczny. Dobra, ten antyczny nam ile? Z dwa wony, won? Nie wiem, zobaczymy. Okej, jedziemy dalej. Rubinowe! Na grubasie. Weszło. Nie weszło. Weszło. Nie weszło. Nie weszło. Nie weszło. Weszło. Nie weszło. Weszło. Nie weszło. Nie weszło. Nie weszło.
Nie?
Weszło.
Ciała.
Nie weszło. No, powiem wam grubo. Idziemy dalej, słuchajcie. Idziemy dalej. Oj, weszło. Do końca. Weszło. Nie weszło. Nie weszło. Nie weszło. O, weszło. I nie weszło. Ajajajajaj. Jedziemy dalej, słuchajcie. Kurde, ładnie ty. Szlifowanych. Jedziemy. Weszło. Nie weszło. Nie weszło. Weszło. Nie weszło. Nie weszło. Nie weszło. Kurde, znowu nie weszło. Weszło. 4 rzadkie.
Jest grubo, jest grubo.
Jeden wejdzie.
Ile myślisz? Wejdą jakieś antyki. Fajnie. I antyk. Jest jeden antyk. No dobra, mamy jednego. Jeden antyczny, ogień, siła. Czyli mam dwa antyki. Dobra, jedziemy dalej. Jedziemy. Jadeity. Nie weszło. Nie weszło. Nie weszło. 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 Weszło! Nie. Ty, 4 czy 5 razy pod rząd weszło. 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 I nie, nie. I weszło. Ty, dużo tych jadeitów nie weszło. Weszło. I teraz wejdzie. Pa, weszło. Ty, najwięcej. 4, 6, 8, 10, 12. Tu może być grubo. Weszło. Nie, nie weszło. Nie weszło. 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 Nie weszło i wejdzie. Weszło. Ty, 4. 4 antyczne. Nie, rzadkie. Sorry. Nie weszło i wejdzie. Nie. Teraz. Antyczny. I czy wejdzie legendarny? Wszedł legendarny.
Tak, to jest.
Dobrze. P, wiatr, PZ, to PZ.
Tak. Rzadki tu mamy. Rzadki mam diament. Rubin mamy antyczny. Kolejne jakieś woniki. Ty, tu mamy legendarny. <clears throat> Jadeit. Tu mamy antyczny szafir. Tu mamy rzadki. Onyx mamy. Ty, też mamy antyczny. No dobra, no to spoko nawet jest. No coś tam sprzedamy, coś tam będzie wonu. Zaraz zobaczymy. Dziękuję za uwagę, zostawcie łapkę suba, pamiętajcie i co? Pozdrawiam.